Godzina W. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie siedemnastej w sercu okupowanej Warszawy padł pierwszy strzał. Rozpoczęło się Powstanie Warszawskie. Powstańcy, żołnierze Armii Krajowej, harcerze Szarych Szeregów, sanitariuszki, zwykli mieszkańcy ruszyli do walki, by odzyskać Warszawę. Chcieli wyzwolić stolicę przed wkroczeniem Armii Czerwonej. Chcieli pokazać światu, że Polska żyje i walczy. W pierwszych dniach zdobyli ważne punkty. Elektrownie, pastę, gmachy administracyjne. Euforia nie trwała długo. Niemcy odpowiedzieli brutalnie. Czołgi, miotacze ognia, lotnictwo i rozkaz zrównać miasto z ziemią. Warszawa płonęła. Powstańcy walczyli w kanałach, piwnicach, ruinach, bez żywności, bez amunicji, bez pomocy. Ginęli cywile, kobiety, dzieci. Ulice zamieniały się w cmentarze. sześćdziesiąt trzy dni heroizmu, samotności i cierpienia. Kiedy padła Starówka, potem Czerniaków i Mokotów, nadzieja powoli gasła. drugiego października podpisano kapitulację. Zginęło ponad dwieście tysięcy osób. Warszawa była zrujnowana. Powstanie nie przyniosło wolności, ale pokazało światu, że Polacy nie zgodzą się na życie na kolanach, że są gotowi zginąć, by ich kraj miał szansę żyć. Godzina W pamiętamy. Chwała polskim bohaterom.